Szczęść Boże, witam serdecznie w pierwszym dniu rekolekcji Wielkopostna Ruletka. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za zainteresowanie tymi rekolekcjami. Dziękuję Wam za pisanie komentarzy. Ja ze swojej strony pomodliłem się w Waszych intencjach na różańcu, a teraz z tych komentarzy wylosuję kogoś, do kogo trafi jeden z upominków. Tak więc zapraszam do losowania. Uwaga, uwaga. Tak więc pierwszą osobą jest pani, uwaga, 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 pani Edzia. Gratuluję. Postaram się skontaktować indywidualnie. A teraz zobaczymy, która postać zostanie odkryta. Numer 1. Tak więc zaczynamy. Bierzemy jedynkę. Otwieramy. I tutaj pod numerem pierwszym mamy Ewę. Ewa, pierwsza niewiasta, o której jest mowa w Piśmie Świętym, i z tyłu cytat odnoszący się do Ewy. Ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Te słowa, ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała, odnoszą się do tego, że mężczyzna i kobieta co do swej godności są sobie równi, ale też różnią się pod wieloma aspektami. Mężczyzna posiada takie walory, jakich nie ma kobieta, a kobieta ma takie walory, jakich nie posiada mężczyzna, i tym nawzajem się ubogacają. I odnosząc się do Księgi Rodzaju, szczególnym walorem, darem, którym kobieta przewyższa mężczyznę, jest dar macierzyństwa. Właśnie ten dar, ta łaska w sposób szczególny upodabniają kobietę do Pana Boga, do tego, który jest dawcą życia, który jest stwórcą. Kobieta, nosząc pod swoim sercem dziecko, w sposób szczególny staje się obrazem Pana Boga. I to niesamowicie podkreśla jej wyjątkowość, wartość i niezwykłe powołanie.
Oczywiście kobieta też odznacza się wieloma innymi cechami, walorami, które niejednokrotnie przewyższają obdarowanie mężczyzny. I na podstawie tych różnych przykładów z Pisma Świętego będziemy starali się odkryć cechy, jakie w swoim sercu nosi kobieta. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie, zapisanie komentarzy. Bardzo proszę, abyście pod tym filmikiem także pisali komentarze z prośbą o modlitwę. Z tych komentarzy jutro wylosujemy osobę, do której trafi kolejny upominek. Na czas Wielkiego Postu, na czas rekolekcji Wielkopostna Ruletka przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.